Sam dzisiejszy dzień to po prostu przeprowadzenie testów w klasach. Dla każdej klasy mamy oddzielny test, który trwa godzinę. I potem komisja pracuje, poprawiając pracę, natomiast uczniowie tutaj mieli zajęcia. Natomiast samo przygotowanie oczywiście trwa dużo dłużej, ponieważ najpierw przygotowujemy testy, robimy to z panią Małgorzatą Starzyk. Celem jest motywowanie uczniów, przede wszystkim to jest główny cel do nauki języka niemieckiego, motywowanie ich do samodzielnej pracy, również do uczenie tolerancji, prawda, dla innych kultur, poznawanie tych innych kultur, ponieważ zawsze mamy taką część realioznawczą, że uczniowie muszą poznać kraje niemieckojęzyczne, żeby wziąć udział w tym konkursie. No i co również nagradzanie wysiłków uczniów, żeby czuli się docenieni, że potrafią się posługiwać językiem niemieckim oczywiście i że potrafią się komunikować w tym języku. Także to są takie najważniejsze rzeczy.